Wszyscy analizowali jej płaszcz, czy biel była zbyt chłodna, czy krój odpowiedni. Ale jedenastego listopada, pod idealnie skrojoną stylizacją Marty Nawrockiej, krył się sekret, który wstrząsnął mediami bardziej niż jakikolwiek modowy detal. Pierwsza dama R P, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok, mająca zaledwie trzydzieści dziewięć lat, jest już na emeryturze. Sama przyznała w wywiadzie, od szóstego sierpnia jestem formalnie emerytką. Jak to możliwe? Prosto, osiemnaście lat pracy w służbie celno-skarbowej daje prawo do emerytury mundurowej po piętnastu latach. Tuż przed tym, jak jej mąż został prezydentem, Marta oficjalnie przeszła na świadczenie. I choć mówiła, że zawiesiła karierę, by wspierać męża, dziś wiemy, że było to raczej perfekcyjnie zaplanowane lądowanie w finansowym bezpieczeństwie. Jej emerytura to około trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt złotych na rękę, plus trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku świadczenie. To luksus, o którym zwykły Polak może tylko marzyć. A ta chłodna, synała biel płaszcza? Może to był komunikat chłodnej kalkulacji, idealnego momentu, precyzyjnie wykonanego planu. Pierwsza dama, która na zdjęciach wygląda jak symbol poświęcenia, jest jednocześnie jedną z najmłodszych emerytek w Polsce. Przywilej czy złoty spadochron? Oceńcie sami.